Hej, uuu. Gdzie zabrałaś dzisiaj? Halo. Jakaś straszna gra się pojawiła na Roblox. Klikamy play. Gdzie? Mogę? gdzie? Gdzie masz play? Na środku ekranu. Ale ja już tu jestem, ja widzę cię, stoisz. O, dobra, okej, okay, <noise> rozumiem. <głos> to teraz ty musisz na mnie poczekać. O, jestem, hejka! Ej. Ej, o, o, przepraszam, bo się przewróciłem u siebie. Co to znaczy, że się u siebie przewróciłeś? No bo jak kliknąłem już play tak stałem przed tobą, myślałem, że ty się patrzysz na mnie i cię dotknąłem przez przypadek i się przewróciłaś na plec. Nie, nie było mnie tutaj. Aha, okej. Okay. Dobra, sprawdźmy Aha, czym to, jest ta nowa gierka, co? Tu są samochody, Chcę w się sensie, mam rozumieć, że ilość graczy? No nas tak, jest, to jest dwójka, na... Krystian. Jest... do tego czarnego o, sedana. O, ty ale super. Ja prowadzę. Jedziemy na wycieczkę, bierzemy Ole w teczkę, Ola królika na ramieniu i będzie zgniatanie nas w jakimś dziwnym miejscu. Myślałam, ja że coś z kamieniem powiesz. Czemu z kamieniem? Nie, bo kamieniu się rymowało. U. Dobra. Kamieniu, się, kamieniu się rymowało? Okay. Jest strasznie. No wow, ale to, ale to było straszne. Słabe to było, sorry. Bo to tylko intro, to tylko, to Słabe tylko intro. logo. Nie ale nie jesteśmy Elon, jesteśmy. Wódka. Y, my się powinniśmy nazywać y, Together Uganda. O, o mam nie mam pieniędzy! Mogę coś kupić, o, o. ale nie mam pieniędzy. A o, jak zrobisz? kurde, możemy sklep? kupić. Ola, możemy kupić randomową rzecz. O o! o kurde, muszę podnieść telefon! Znaczy no. podnieść słuchawkę. Krysene ja się chce podnosić. Ruszam. O, cześć. O, A czemu jest tutaj na łóżku? O, nie Sprintować w tej grze, daj się otwierać szuflady, baterie Idę, idę otworzyć szuflady e, Masz może... Mm. E... Bateria! No ja też Aha, mam właśnie ale nie mam, nie mam latarki, o, dlatego Mam czekoladę chyba O, mam, mam latarkę Mam czekoladę, mam Jaką? Czekaj, muszę odebrać, bo cool, mnie tu dzwoni Nazywam się Bill And I'm What the is? watchman Mamy to słuch turn on the okay, a też musimy włączyć generator, Ola. A, będziemy tracić moc w sensie tutaj, i musimy pójść włączyć bezpieczniki jakieś, czy, czy coś tam, czy, czy paliwo, nie pamiętam, nie słuchałem za bardzo, bo nie chcemy być w środku, kiedy będzie ciemno. Okej, okay. ale jakie ładne widoki mamy za, za oknem. A mogę... Jezu, ile latarek jest! Co ja znalazłem? A, o, to czekolada O Jezus, Krystian, zobacz, tutaj też jest pokój. A! Krystian, e, co o, zrobiłeś? Jezus. Krystian? Spadło na mnie prawie. No to niech nie spada może. Nie straszy na co nas. Mam patrzeć? O, patrz, weź czekoladę, bo ja nie mogę więcej. O, znowu Ola, mam dwie czekolady. Nie, chwila, jest jasna i ciemna, co to za dyskryminacja? E, Christian... mam, mam dwie różne. Czekolady. czekaj. Czekam. Wydawało mi się, że słyszałem jakieś burczenie. To, byłem, to mój brzuch. A, no to zjedz coś, Jezus. Chodź, idziemy. <grym> Słuchaj, bądź facetem, prowadź mnie pierwszy, bo ja się boję. Dobrze, prowadzę cię pierwszy. Jak narobię w gacie, to przez ciebie. Dobra, ale ja ich nie będę zmieniać. Ile tych latarek? O co to No ja też chciałam pieniądze, oddawaj. <grym> nie mogę, no mówiłaś, że ja mam prowadzić. o kurde. Hello? Duże to? Bardzo duże. to. No, Krystian, czemu ty idziesz zawsze tu, gdzie ja? Nieprawda, i Nie idę mogę cię Dobra, idę w drugą. Uuu! Krystian, tam są jakieś. Coś jest to? O. E. <słuch> nie jestem pewien, co się stało. Ale idę jednak w Twoją stronę. O, mam, dwie czekolady! kolady. O, i mam badaż. Mam wteczkę. Dlaczego to wygląda, no jakby ci było za tymi drzwiami? Widzisz, że to są takie, jakby coś się Nie podrapało? powinienem tam iść. No, rzeczywiście, to nie, nie jest. Nie, tam dobry jest, jest duży pies na pewno, dlatego. O -o. Co? O, aha, piwnica jest zamknięta, musimy znaleźć młotek. Ej, czyli to jest. O! Czyli to jest trochę, na razie przynajmniej to wygląda trochę jak połączenie dorsów z taką typową, powiedzmy, pigi czy Chciałam czymś, powiedzieć, nie? powiedzieć, że pigi. No bo tam też, no to jest chyba najpopularniejsza grana na Robloxie, która była, gdzie właśnie o. szukaj rzeczy. Dzięki za to. Bandażyk jest olawej sobie. Już. Albo ja wezmę. O, tutaj jest kolejny. O i pieniądze znowu. Super. A ja nie chcę latarki no. używać teraz. O, dobra, bandaże Idziemy... działają. Myślałem, że, myślałem, że nie działa. Dobra. Ok. Jezus, Maria. ja przestraszyłam się czegoś. <laughs> o, są szafy. O, można z, nie, nie można z nich pieniądze, korzystać. Pieniądze, pieniądze. Więcej, o, super, więcej pieniądze. czekolad nie mogę. mam, Dobra, hmm. dobra. Kolejna dobra. latarka. Ej, tu się nie opłaca nawet kupować tych latarek, bo one to są na każdym kroku. To jest prawda. Ale. Bez sensu. Ale ja nic na to nie poradzę. Musimy hmm. znaleźć młotek, Ola. Dobra. Ale Wiesz, to jak to, chyba to się nie skończy? Tu, tak. Jak? Na bank skończy się na tym, o. że nie będziemy w stanie tego, że poczekaj, nie będziemy e, w stanie... Poczekaj, a jak ja odładowuję staminę? Ja jem czekoladę chyba, tak? Nie wiem, tak mi się wydaje może. No poczekaj, a gdzie jest... Gdzieś było więcej czekolady, ja to sprawdzę. Ola, tam jest wejście na strych. O-o, czy to znaczy, że mamy iść na strych? Nie wiem, ale to wygląda źle. Czy ja tu wejdę? O Jezus, tu ja da się wejść. Tak, jak, z, jak zmarnujesz y, staminę, to Krystian czekoladę jesz. Ale bardzo dziwnie to wygląda. E. O, Krystian, idź beze mnie, proszę. Coś tu... Mam młotek! A, jest no! A! Jest ciemno. No cóż, Ola. A to nie jest śrubokręt? To jest śrubokręt, Krystian, nie młotek. Nie, ja mam młotek, podniosłem młotek. A, gdzie poszedłeś, na dół? Na dół. Tu czekaj na mnie! O Jezus, o Jezus, o Jezus, ja się boję. Dobra. Otwieraj, otwieraj, ja świecę Dobra, idziemy Uuu, na dół. Szniki. A czy ja mogę. Z... O okay, z generator! Dobra, dobra. To nie będzie tak Przestraszyłam nie? się, bo akurat zgasiłam latarkę, bo liczę, że twoja mi starczy. O, a tu Nie to będzie smorzyć. paliwa czy coś, nie? Na pewno. Does not have any gas. I must find gas Uuu. O Boże, my mamy czas Ola jakiś co Coś idzie? Na dole jest prąd. Musimy znaleźć. Gdzie muszę gaz. Dalej, wzdłuż i w lewo. Aha, to ty po prostu tuptałeś, tup, tup, tup. Tak, to ja tuptałem tu, tu, tu. Gdzie dawaj, tu? dawaj, bo czas tracimy. Biegnie, no. Biegnie, no o Boże, przepraszam! Na dole nam leci czas, jak jak spadnie czas, to pewnie będzie pupa. Ja nie mam żadnego czasu, więc to jest śmieszne. A, to jest, nie, przepraszam, to jest bateria. No, więc o co ci chodzi? O Boże, tu są miejsca do schowania. pod C się kucę, jakby o co? O Boże, ile tutaj jest tego? To jest jakaś jaskinia, nie podoba mi się to, Krystian. To nie o, wygląda. Mam! Jest paliwo, ale o, jedno wystarczy. co jeszcze tu leżało. Nie wiem, w idziemy, wracamy z tym, nie? Krystian, potrzebuje twojego światła. O o, o nie, o. tu nie idziemy, Ola. Krystian, ja się wracam. Eee, dobrze. O -o. O, -o. Nie, o, o. Nie wiem, A -a! gdzie to było. Co się stało? To tędy było? Chyba tędy, nie? Eee. Ehm. Halo? Jakby co, to ja umarłem. Aha, dobra. A ja uzupełniał generator w tym czasie, więc jest super, Krystian. No cóż, y ja wykorzystałem swoje życie, żeby pozwolić tobie coś zrobić. No dobra, ale włączyłam go i co teraz? Nie wiem, mam czarny ekran, nie widzę nic. O, zapaliło się światło! O mój Boże, jak dobrze. Ale to tak, to tak ma być, że mam o, nic nie widzieć? Ja... nie, mogę zrobić rewiwę! Zrób rewiwę, bo revivę. ja teraz jestem z powrotem tutaj, gdzie są łóżka i jest super. Dobra, zrobiłem rewiwę. A czy tu nie było więcej rzeczy w szufladkach? Hej. Hej. To jest Uprzędzi latarka, kolejna. Wieki. Nie wiem. Potrzebujesz latarki. Aha, ja mam swojej temy. O, no to fajnie. Ej, musimy iść do łóżka, bo mam e? przeładować latarkę? E, chyba nie przeładuj. Sama się przeładuje. Nie chyba mam po ilości. Prostu, po prostu baterię chyba musisz. O, mryga ci twoja i zgasła. <laughs> aha, Kwestian. wiesz o co? No. Wiesz chyba o co chodzi? O co chodzi? O co My chodzi. chyba jak nabraliśmy tyle tych baterii, to nie miało sensu, bo teraz musisz znaleźć baterię, jak masz pustą. No, możliwe, że tak było. Co ja mam robić. No nie wiem, bo napisane, że mamy iść do łóżka i, i nie możemy iść do łóżka, może po prostu musimy wejść? Nie wiem, ale pada za oknem. Do hmm. jakiego łóżka? No tu są łóżka, nie widzisz? To są łóżka. No tak, ale no do naszego łóżka czy do innego łóżka, do kogoś łóżka? No tu nas tepnęło, więc raczej do tego łóżka, ale hmm. nie da się wejść Która do łóżka. A, ciebie tepnęło, bo ja to się zrespiłem a, tylko. No tak, racja. Dobra, chyba idziemy dalej po prostu. To tutaj były jakieś rzeczy w tym pokoju, z tego co pamiętam, nie? O, tak, tutaj była czekolada, jednak. E. Ja mogę wymienić latarkę na nową. No czekaj, bo mi łazisz przy tej szafce, jaka? Nie, nie, o, nie o, wiem, czy to, to ta lampka tak burczy, czy co? Bur, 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 Ale słyszę jakieś takie burczenie, które mi się bardzo nie podoba. Tu też jest łóżko, Krystian, coś pękło, słyszałam? Ogólnie w piwnicy było nieprzyjemne burczenie, ale nie chcesz zobaczyć czemu. Okej, okay, dobra. Czyli y, powinniśmy teraz, Krystian, znaleźć baterię ogólnie. Byłoby super. A nie masz baterii? No ja nie mam. Ja też nie mam. Okay. Skończyła mi się. No to niedobrze. To e, powinniśmy interacto. poszukać. Co jest? Klikam E i się nie otwiera. Zepsute? Okay, okay. Ej, e, ja też nie mogę. Chyba, e? chyba coś zepsuliśmy, wiesz? Chyba coś chyba, zepsuliśmy. Chyba coś się w tej grze zepsuło ewidentnie. Okej, okay, to, to jaki jest plan? To jaki jest plan? Nie wiem, no jeśli wszystko się zwiesiło, to... Chyba odnować. Właśnie... O oh, Jezus ja! Maria! Jezus... Dobra, gdzie jest ten telefon? Ja tu po jest? niego pójdę, ale on jest na dole? Hello champ, a, my na name is Ryan and bill went missing. Gdzie ty jesteś? Also, champ, o, tu jesteś, hej! I've lost my family Miałem pójść do pokoju z obserwatorium. Dobra, I need to ale, find the amulet. Ale pewnie zaraz kończy się światło znowu, bo generator czy coś i, i, i my nie mamy ale baterii. Ale który, który to jest pokój z obserwatorium? Hmm, no ja bym powiedział. To jest powiedziała... to, co tu byliśmy? A nie wiem, zobaczmy. To jest tutaj, co byliśmy, czy to nie jest... Czy to wygląda jak obserwatorium? Nie, to nie, nie wygląda, wygląda jak obserwatorium. Mi się wydaje, że obserwatorium to ogólnie się w nim obserwuje rzeczy i powinno być. No to też można u... obserwować Ale rzeczy. Ale Powinno chyba być. U... A to nie będzie na strychu? <laughs> nie wiem. Nium, nium, nie, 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 A to tak, nie czekolada jest... O... Czekolada odnawia. To nie jest obserwatorium. Okej, okay, dobra. Jakieś dziwne dzięki słyszę. Albo mi się wydaje, że to jest obserwatorium. ja wmawiam, też nie chcę sprawdzać. Okej, okej, okej. No bo po tej stronie drzwi nie ma. Nie ma na pewno tutaj nic? Czy to jest obserwatorium? No to nie wygląda, wygląda jako... jak. Nie, obserwatorium, dobra, nie wiem. Kresan, nie amulet wiem. Amulet mamy wziąć? Kurde, skąd mam wziąć Kresan, amulet? Wieczarowa? Nie wiem, co chodzi w tej. grze, Nie rozumiem. Jakie ja obserwatorium? Gdzie? Na pewno nie no tak, tu. Tak to zrozumiałem. W sensie nie, no inaczej. Było, mamy było znaleźć amulet. No tak, ale... To jest podstawowe zadanie, mamy znaleźć amulet. Poczekaj, a tych drzwi na dole tutaj już nie możemy otwierać, skoro był ten telefon, bo nie mogliśmy wcześniej? A nie, nie wiem, było nie telefonu? próbowałem. Dobra. Ale obserwatorium zazwyczaj jest w górnych no częściach dobra, budynku, zobaczmy. a nie w dolnych. No się, o, Nie możemy tam iść. A, okay. po prostu. Tak. No dobra, daj mi otworzyć szufladki, może będzie bateria. Nie, ja nie mogę, mogę dalej. Okej, okay, dobra. A, to jest bardzo dziwne, okay. tak. Możemy... Możesz? Tu też nie możemy wyjść, nie. A też tu? Tutaj też nie można? można. Okej, okay, dobra. To jest bardzo dziwne, co się tutaj wszystko Czyli dzieje. musimy się nauczyć, nie wiem, pomieszczeń? Chyba tak. A może obserwatorium jest do tyłu? Właśnie tam chciałam iść, no. Jest ja już biegać może? nie mogę, nigdzie nie ma czekolady! Żaden pokój nie wygląda jak o. obserwatorium. Czekolada. Czekolada. O! Więcej czekolady. To my. wygląda... To też nie jak jest obserwatorium. Bunkier, ale to wygląda jak bunkier za tym, za oknem. Ty no ja nie wiem, gdzie my mamy i nie rozumiem tej gry. My musimy znaleźć amulet. Gdzie jest amulet? Nie wiem. Hmm. I jak wygląda amulet? Dlaczego czujesz, że obserwatorium. A może to nie jest takie obserwatorium, jak my myślimy, Ola. A może to jest pokój z kamerami, który jest w podziemiach? Może to jest właśnie w podziemiach jakieś obserwatorium. Ale my nie mamy baterii, to jestem problem. Poczekaj, a nie mogę zmienić latarki na taką naładowaną na przykład? O Jezus. Nie, nie możesz właśnie. A co, sprawdzałeś? Tak. A, okej, okay, dobra. Napisało mi, że mam już latarkę. Dobra, dobra, Wtedy. faktycznie, faktycznie tak. O Jezus. Krystian, to są standardowe Krystian, efekty. Krystian. Nie podobało, nie podobał mi się ten standardowy efekt. No bo patrz, tu wcześniej było to przejście. No było, ale było zamknięte. No to może no to tam chyba... na koniec musimy iść. Dobra, zjedzę czekoladę czy coś. Ja żeby mam mieć... zjedzoną. Jeżeli mieć full. I na razie nie biegnę. Ja dobra, też nie. Dobra, dobra. Przejdziemy sobie tędy. I tędy idziemy. Pum, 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 dobra. Jest jakiś żyranol, który pewnie spadnie. Pewnie tak, albo coś nam przebiegnie tutaj. O jest. To są znaczy jakby jajka. Nie wiem, ale nie podoba mi się to. Jest o. czekolada, Ola. No, może nie, Krystian, są szafki do chowania, trzeba będzie się chować. Nie można w szafach się chować, Christian, już sprawdzałem. Są takie specjalne, zobacz. Patrz. No, no. O. Więc coś okay, tu to będzie. O, tu są baterię, Krystian. Mam już baterię, dobra? Miło, że pytasz. To ja tej nie podnoszę na razie. Ja mam połówkę. E, u pum, mnie. wyczekaj, tu jest pusto u mnie, to ja muszę iść do ciebie. Tam u ciebie coś musi być w takim razie, bo u mnie na końcu tam nie ma żadnych drzwi. Oczywiście, a a są. No, są takie. mówiłam ci, że są. No, no, no. A te ja, to no. ja myślałam, że to są grzybki, ale faktycznie Szczerze? to są. Szczerze? Nie wiem, co mam to powiedzieć. O, o, bo czekaj na mnie, bo ty tak idziesz, a jak coś zaraz będzie biegło za mną? No, no. Właśnie. Dziękuję. Co podnosisz? Masz już bandaż, Kresia, no co ci chodzi? O. Nie, o. bo. Lag. O, jesteś już obok mnie. Tak, jestem. Ja, Możemy mam, ja dalej. mam full baterię. jak Chcesz to sobie podnieść? Ale ja też mam full. Wiesz, co ja czuję? Że my będziemy tu biegać w kółko. Mm, ja nie wiem, czy jest że... kółko, bo u mnie tam się kończył. wiesz? W sensie nie. Chodzi o mi to, że będziemy tu uciekać przed jakimś potworem na bank. No, na pewno. Poczekaj, bo tu są jeszcze bo rzeczy. To... Dobra, pieniądze. Dobra. Pieniądze, super. Wszystko <śmiech> otwiera. <śmiech> idziemy dalej, idziemy Dobra, dalej. Dobra, spokojnie. Latarka, pieniądze, nic. Ja e coś czuję, że zaraz za rogu nam coś wyskoczy, No, nie? będzie, będzie w gacie zaraz narabienie. Okej. Okay. Kurde, chcę jeszcze zasunąć... Nie. No dobra, niech tak będzie. Jeszcze nie? Jeszcze nie? Jeszcze jest bezpiecznie? Jeszcze nie, jeszcze jest w miarę bezpiecznie. O mój Boże, nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba. Co tam jest? Nie ma nic. Nie, po prostu ten długi eee, korytarz. Tu coś leży. Co leży? O Boże, to będzie ten amulet. O Jezus, jak go podniesiemy, to coś się stanie. Nie, nie podnieść go przez przypadek. A czy możesz teraz? Ja jestem przy tej. Ja się schowam jak coś. Co się stało? O o. o. Słyszę, słyszę ten, ale nie miem. Telefon wiem, gdzie. gdzieś musi tu być. A ja myślę, że tutaj jest telefon w tą stronę. Z jakby nie, tu dobra. to ścianą? Nie tędy. Krystjan boję się trochę. Trochę się boję, trochę się boję, trochę się boję. Nie, tutaj jest, gdzie on jest? Czy no on właśnie na górze nie wiem. Piękne za tobą. Ja mam wrażenie, że on był pod nami. O, bateria leży. O, o. Albo mi się coś zbugowało. O, Jezus, nie mam dłoni w ogóle. A, to jest nie? okropne! nie mam dłoni jednej. E, chyba jesteśmy w labiryncie, Krysio. No, tak trochę. Okej, okay, dobra. I pewnie w tym labiryncie już coś chodzi. Na pewno. O mój Boże. Jesteś nawiedzony, nawet nie biegasz u mnie. Nie no, to musi być gdzieś tego, na górze chyba. Albo pod nami. Nie, to jest po... pójdziesz pod nas. Nie wiem, to, to... Jest... Krystian, nie, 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 wiem czy tędy w sumie, bo ja... Tu są tu... skrzynki jakieś, których nie było. Okej, okay, dobra, tutaj nas nie było faktycznie. Pam, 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 pam. No tu nie ma nic. Okej, okay, no to nie tędy. O, o, to ty byłeś? Co ta? Jezu, to weź mnie tak nie strasz, ja tu zawału dostaję. Bardzo, czy tylko trochę? No zjej tą czekoladę i podnieś kolejną. Ja to samo robię. Tak? Też kradniesz czekoladę? Tak. Dobra. Znaczy nie kradnę, wykorzystuję. No zjeść tą czeko, weź ją! Weź tą czeko. Ola, tu jest bandaż, wziąłeś? Ale ja mam bandaż przy sobie, wiesz? Dobra. Dobra, o, czyli się chyba cofnąć razie. musimy. Nie, ja myślę, że my się nie musimy cofnąć. My musimy znaleźć po prostu przejście, tylko to jest labirynt bardzo długi pewnie. Nie wiem. Ja też nie wiem, czy on jest randomowo generowany, czy... Krystian, czy, a, a Weź się na sekundę zatrzymaj. Okej, okay, bo... No wyda... ja stamtąd to słyszę. Nie, bo wydawało mi się, że coś razem z nami tupta, wiesz? Nie, to my tuptamy. Okej, okay, dobra, czyli po prostu przeraża a, mnie... A, może nasz... jak będziemy przy wyjściu, nas coś złapie tu. Myślisz? Ale tu nic nie ma na razie. No, na razie nie. Mam nadzieję, że ten potwór jest wolny, bo nie mamy nieskończonej ilości jedzenia. My jesteśmy nie, tam, jakimiś, głupol tam jesteśmy jakimiś nie głupolami, nie? Musimy tam nic nie ma. Musimy na pewno iść, Krystian, tam szukać tego telefonu, to jest labirynt. Będzie zejście na dół, tak mi się wydaje, bo on brzmi jakby był pod nami. No dobra. A przynajmniej tak mi mówią moje słuchawki. <laughs> W sensie jest albo nad, albo pod, nie? To, to raczej dwie opcje, które są. Tak, dobra, czy tu... jest nie była otwierana? Okej, okay, ja, ja bym chciała więcej. Może trzeba wejść do tajnego teleportu. Tadada. Nie, na pewno nie o to chodzi, Krystian, na pewno nie o to chodzi. Musimy, musimy iść dalej i musimy znaleźć Krystian yy, przejście po prostu. No dobra, no. Idę za tobą. Nie idź za mną, ja iść. chcę iść za tobą, bo ja się boję. Ale to ty idziesz przede mną przecież. No dobrze, to ja idę już za tobą teraz. No bo gdzie? Tu znaleźliśmy amulet, nie? I zaczęło dzwonić, no to tak jakby logicznym wyjściem byłoby iść po prostu dalej, ale my już byliśmy dalej. Ale nie przyszliśmy tego do końca, bo nie wiemy, którędy iść. Nie no, Tutaj w lewo byliśmy. Tutaj było, tam był, tak. Tam było pusto. Tak, to prawda. Tu byliśmy w lewo? Tu nie wiem. Nie, my chyba poszliśmy nie, od nie. razu tu w lewo. My, mi się wydaje, że tutaj nie szliśmy, tędy. No. Okay, nie przebiegałem okay. obok tej, tej kubki. Na pewno? Tak, przebiegałem obok tego. No, ale obok może. Tego to. No, może dalej jest przejście? No bo to widzisz, to prowadzi jakby. Tu było to do skręcenia. Tu. Ale to jakby iść jeszcze dalej, no to no. też był chyba lepiej Słuchaj, ty jesteś dobry w labirynty, więc ja uchałam tobie. Nie Ptaki nie. W takie nie! Takie nie. Znasz tylko jeden układ labiryntu. Tak. <laughs> Okej. Okay. No to trochę no, gorzej no rzeczywiście. No, zrobimy kółko zaraz. Tak, zrobimy. Nie, nie zrobimy kółka. Okej, okay, idziemy tędy. No zobacz, jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Tu nie ma nic. Nie wiesz, czy tam nic nie ma. Jest, gdzie my idziemy? Kto to wymyślił? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To są O labirynty. Boże, jest jakaś duża szafka. Bardzo duża. A wiesz co, ja potrzebuję czekolady w sumie, więc by było jest super. Jest jakieś gigabiurko. Dobra, tego nie. Naprawdę nie ma. O, jest, jest czekolada. Jest jedna czekolada. Aha, jeszcze ty ją wziąłeś z złodziejów. przypadek. Dobra, nic nie szkodzi. To będzie tu, mówię ci. Okej, okay, tak? jednak nie. Albo tu będzie tu, ja ci mówię, bo są jakieś drzewka Jezu, ile i jest inne tych szafek. Szafki. No bo. Dobra, jak zmienimy to chociaż. Ta gra zginiemy, tak naprawdę się labirynt nazywa. O, ja wziąłem czekoladę, dobra, super. Zjem ją od tu razu. jeszcze czekolada leży na wierzchu. Dobra, dobra. Niech chciała. Okej. Okay. Gdzie na wierzchu leży? Jestem ślepa. No o, tu. Pękło. A, na widziałem. Szafce. Faktycznie jest. Plup. No i skąd mam wiedzieć, gdzie mam iść? No ja bym tędy poszła. A tu są drzwi jakieś. Są drzwi? To chodźmy do drzwi w takim razie. Ale drzwi są zamknięte. A, no to nie idziemy do drzwi może. Poczekaj, no przejdę się do końca. Ale tu chyba nic nie ma. Nie, tu nie ma nic się Okej, dobra, czyli nie tędy. Dobra, dobra, dobra. Ja się cieszę, że my dalej światło mamy, to jest super. Światło to dalej jest w domu. Czyli tędy. Okej, okay, okej. Okay. To będzie randomowy gdzieś. W sensie głupie jest to, że my go słyszymy stąd, nie? A mhm. on jest gdzieś zupełnie indziej. Tak. Tam są też drzwi zamknięte. Szafka. tu tup, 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 No powiem ci tak, na razie żaden potwór mi nie wyskoczył i ja się na razie nie boję. Znaczy, boję się, ale nie jest to ten sam poziom gry na razie co. No my idziemy w to samo miejsce. Co moje ukochane dorsy. Idziemy w to samo miejsce. Byliśmy tu. olipka byliśmy tu. Okej, okay, dobra, czyli nie tędy. No ja nie wiem, kto wymyślił aż tyle, żeby tu łazić. Tu jest jedyne miejsce, w którym nie byliśmy jeszcze. Jesteś pewien? Tak. Powinniśmy na znak otwierać szufladę, żebyśmy wiedzieli, że tu jesteśmy. Nie no, bo my się od niego oddalamy teraz. To chyba nie no, będzie... No ja ten... wiem, na dźwięk tak, ale po co byłoby w takim razie tyle tego zbudowanego? Nie wiem. Ja też nie wiem. Po co byłoby tyle łażenia i tych szafek? Pytanie też jest, po co twórca udostępnia ci możliwość kupowania tam jakiejś baterii, latarek, czegoś na początek? Skoro tego wszystkiego jest tutaj tyle, że nawet nie potrzeba. Bo ja uważam, że to jest pierwszy raz, jak gramy w tą grę, i my jeszcze w ogóle nie wiemy o co chodzi. Dlatego. Ale wiesz, chodzi o pierwsze wrażenie. Grasz w doors, idziesz przez doors, koniec. O, tu nas Ni nie było jeszcze. Nic się, nic się więcej nie dzieje, rozumiesz o co chodzi, nie? No, ale, doors, dobra, przez ale, ale w Dorsach to przynajmniej wiesz. ma super. Ale w to przynajmniej wiesz, co masz zrobić, nie? No, ale o to mi chodzi, że tam idziesz, po prostu masz przechodzić przez drzwi, koniec, a tu nie wiesz, słyszysz, że dzwoni tam, ale idziesz w tym kierunku, bo jest tyle wybudowane, a nigdzie indziej nie ma nic. Zaraz ten telefon przestanie dzwonić i dopiero będzie. A Ja się dziwię, że komuś się w ogóle chce tle O, to nie jest to, gdzie byliśmy? Nie, bo tu nie są pootwierane szafki. Nie, bo szafki. dlatego ja otwieram, wiesz co, jakiś czas. Ale tu też jest ślepy zaułek. Nie, tam nie, chyba nie, skręt jest. No właśnie, właśnie. jest jakiś jeden sk randomowy skręt. Może o, tędy? O, coś jest, pa! O mój Boże, i tyle tego szukaliśmy? Gdzie jest ten drindron? Nie... Nie ha, na górę musimy wyjść. A, bez kitu. Poczekaj, a tutaj, aha, no dobra, w sumie nie ma, od... nie ma sensu otwierania szafek nawet na razie. O Boże, to są drzwi. O, a my jesteśmy. O, to jest tak jakby, jakby jakiś Oj, mega ja gigawielki. Victoria, Hurra! po pięciu latach. Otwieram. Ok, Stacy chyba. Uh. Ktoś, bo nie mamy światła. Co to za rzecz? Krystian, to biegnie na nas! O kurde. Nie podobało mi się bardzo. O kurde. To be continued, czyli przyszliśmy pierwszy epizod. To jest cała gra? Ja się, że będzie więcej potworów. Przepraszam jeden, bardzo. Jeden mnie zjadł. Przepraszam bardzo. Eee, bardzo mi się ta gra nie podoba. Jest słaba strasznie. Na 10 tysięcy <grym> lajków będzie drugi part. Przepraszam. Dlaczego to ma taki hype? Ta gra jest bez sensu! O Boże! Jakby... W sensie, no... Nie ukrywając, ja też spodziewałem się czegoś więcej, ja nie mówiąc. Dobra, wiesz co... Eee, napisane było, że za 10 tysięcy lajków. Nie ma lajków, co prawda, tylko favorites, nie? Ale jest już 50 tysięcy i dalej nie ma drugiej części. Słuchaj... Jeśli drugi chapter nie będzie miał czegoś WOW, Oprócz tego potwora, jakichś nowych mechanik czy to czegoś... To będę spał. To ja nie wiem, czy mi się ta gra będzie podobała <laughs> No cóż, zobaczymy co wymyślą więcej. Ja też myślałem, że będzie więcej potworów, uciekania i tak dalej, ale jednak... Jednak nie.